Daniel Defoe, Przypadki Robinsona Kruzoe. Rozdział 3. Dostaję się do Londynu, poznaję kapitana innego okrętu i co z tego wynikło. Stolica Anglii wydała mi się ogromnym miastem, zwłaszcza że oprócz Hull i Yarmouth nie widziałem innych miast. Olśniony wspaniałością pałaców, długością ulic, wielkością kościołów, błąkałem się przez pierwsze 2 dni, przypatrując się wszystkiemu z niezmiernym zadziwieniem. Lecz pobyt tam drogo kosztuje i po tygodniu, wydawszy 2 z 5 gwinei, przeraziłem się bardzo, co dalej będzie. W tak krytycznym położeniu obudziły się zwykłe wyrzuty sumienia i teraz stanowczo postanowiłem wrócić do domu. Miałem wuja, proboszcza w Hull, dobrego człowieka, który bardzo mnie lubił. Postanowiłem użyć jego pośrednictwa. A że ojciec poważał go wielce, byłem więc pewny, że mi wyjedna przebaczenie u rodziców. Zresztą odbyłem już podróż do Londynu, mogłem się więc tym pochwalić przed znajomymi, tając niebezpieczeństwa, jakich doznałem w mojej wycieczce. Ponieważ na podróż pieszą, a tym bardziej na wozie, nie wystarczyłoby mi pieniędzy, postanowiłem na Tamizie poszukać statku, którym mógłbym popłynąć do domu. Przybywszy na brzeg rzeki, ujrzałem mnóstwo ludzi zajętych ładowaniem i wyprzątaniem okrętów. Kogo tu spytać o odpływający statek, myślałem sobie. A nuż trafię na jakiego łotra, który mnie okradnie i zostawi na brzegu? Trzeba być ostrożnym. I zacząłem pilnie przypatrywać się flisakom i marynarzom, aż nareszcie wpadł mi w oko mężczyzna 50-letni o bardzo łagodnych i miłych rysach twarzy. Stał on oparty o dom komory celnej i zauważyłem, że od kilku chwil przypatrywał mi się z zainteresowaniem. Zbliżyłem się ku niemu i pozdrowiłem go grzecznie kapeluszem. Czyś kogo zgubił, mój chłopcze? Zagadnął nieznajomy, odpowiadając na mój ukłon. Widzę, że błądzisz z miejsca na miejsce, jak gdybyś kogoś szukał. Panie, odpowiedziałem z ukłonem, raczcie mi powiedzieć, czy nie wiecie o jakim statku, który by do Hull odpływał? Do Hull? To będzie trudno. Dziś ani jeden w tamtą stronę nie płynie i zdaje mi się, że dopiero za kilka dni stary Dick opuści się tam z ładunkiem towarów. Zaczekaj więc do soboty i przyjdź tutaj, a ja cię zarekomenduję. O, łaskawy panie, odrzekłem nieśmiało, ja tak długo czekać nie mogę, gdyż wydałbym wszystkie pieniądze i brakłoby mi na zapłacenie przewozu.
A cóż cię tak gwałtownie do Hull pociąga? Myślę, że taki młody chłopak i tutaj znalazłby utrzymanie. Cóż tam będziesz robił, nieboraku? Zachęcony przyjaznym tonem i współczuciem, z jakim do mnie przemawiał nieznajomy, opowiedziałem mu otwarcie moje przygody. Marynarz wysłuchał mnie uważnie, a potem rzekł. A więc wyrwałeś się, sowizdrzale, z domu bez pozwolenia rodziców. To wcale niedobrze. Ba, ale cię trochę tłumaczy w moim przekonaniu ta twoja chętka do żeglowania. Każdy młody ma swoje szaleństwa. Ja ci znowu tego tak bardzo za złe nie mam, bo widzę, że mógłby być z ciebie tęgi marynarz. Gdy powrócisz teraz do domu, ojciec cię pewnie porządnie zburczy. Ja na jego miejscu złoiłbym ci skórę. Dokroć set masztów, to by ci wcale nie zaszkodziło. No ale żart na stronę. Tak wracać nie możesz. Wszyscy by cię wyśmiali i bardzo słusznie. Cóż więc mam robić? Wyjąkałem, czerwieniąc się jak wiśnia. Wiesz co, przyjacielu, spodobałeś mi się od razu. Jesteś miłym chłopcem i mogą z ciebie być ludzie. Ja byłem takim samym urwisem, a przecież wyszedłem na porządnego człowieka. Nie odradzam ja ci wcale, żebyś do ojca wracał, ale być tylko w Londynie i powrócić z niczym, to będzie jakoś bardzo mizernie wyglądało. Jeżeli zacząłeś awanturnicze życie, to już z próżnymi rękami wracać nie wypada. Słuchaj mnie więc. Za 3 dni odpływam do Afryki ku wybrzeżom Gwinei, gdzie dużo Gwinei można zarobić. Jeżeli chcesz, wezmę cię ze sobą. Mam dzięki Bogu znaczny majątek, dobrą żonę, ale ani jednego dziecięcia. Otóż na tę podróż przybiorę cię za syna i na twój rachunek zaryzykuję 40 funtów szterlingów. Zakupię za nie rozmaitych towarów, stalowych, bawełnianych i szklanych. Jeżeli handel pójdzie dobrze, czego się niezawodnie spodziewam, zarobisz ładny pieniądz. Wówczas oddasz mi wyłożoną sumę, a powróciwszy z zyskiem do rodziców, dowiedziesz im, żeś przez tych parę miesięcy darmo chleba nie jadł. Podróż nie będzie cię nic kosztowała, gdyż przewiozę cię tam i z powrotem za darmo. Przez drogę obznajomię cię trochę z żeglarstwem, a ręczę ci, że ojciec nie tylko da się przebłagać, ale widząc, żeś skorzystał pieniężnie i naukowo, może nawet pozwoli ci poświęcić się marynarce.
Usłyszawszy te słowa, zgodnie z moimi najgorętszymi życzeniami, o mało nie rzuciłem się do nóg kapitanowi. Projekt jego trafił mi zupełnie do przekonania, albowiem miałem teraz czym usprawiedliwić moje nieposłuszeństwo, no i dogodzić chęci podróżowania. Z ochotą więc przystałem na wszystko i w 3 dni potem, korzystając z pomyślnego wiatru, opuściłem ujście Tamizy.